Dla mnie największą zagadką jest, dlaczego w dalszym ciągu nie może pani się przekonać do Bożeny. O co tam chodzi?
Do tej, do tej Amerykanki? To znaczy nie, ja nie mogę powiedzieć, ja jej się do niej nigdy nie przekonam. Ja ją szanuję jako człowieka, ale uważam, mając nasze lata, trzeba mieć jakąś godność ubierania się, prawda? Bo wiadomo, że no ja to już siebie całkiem nie wyobrażam w takim ubraniu, jak Bożena się ubiera. No dajcie spokój. No druga sprawa, trzeba mieć odwagę, nie? Bo ta wasza koleżanka to mnie zapytała, czy ja ją widzę w roli Dagmary. A gdzie do choroby ona do Dagmary? To już widzicie, jaka ta Dagmara. Ona nawet, bo widziałam ją teraz, że ona miała wypadek. To ona nawet na, w szpitalu żartuje. No a gdzie Bożena? I dru- nie, nie, absolutnie mi Bożena nie leży. Człowiek tak, ale jako jej sposób bycia, wymowy, w ogóle, ale to w ogóle. A druga sprawa, a czy ja muszę ją lubić?
No nie, ale zastanawiamy się, dlaczego tak jest. A na przykład denerwują panią te powtarzające się jej historie?
Bardzo. Przecież w każ- to znaczy w każdym odcinku zwracałam uwagę, w, tak jakbym wchodziła w jej rozmowę, bo dajmy na to, jeżeli jest sprawa o miłości, czy o tam o tym, to się mówi o tym, a nie ciągle, jaka ja jestem zadowolona, że ja trafiłam do tego programu, dziękuję wam bardzo. No tak, tak jest. No to po co takie rzeczy opowiadać? Człowiek raz powiedział, jest zadowolony, bo to coś każdemu z nas dało. Dajmy na to, ja się otworzyłam trochę też, w tym, bo ja i tak jestem odważna, ale przeżywałam bardzo śmierć siostry. I ten program właśnie mi zrobił to, że ja zaakceptowałam to, że w końcu pojechałam do swego szwagra, bo no, no takie, takie życie jest, a Bożeny nie. Jest mi po prostu, ja wszystkich ludzi szanuję, ale Bożena mi, jak to powiedziałam już wam w tej do tej dziewczynki, co była ze mną na wywiadzie, nie leży mi po prostu i koniec. I się nie przekonam do niej.